Czy narcyz będzie Cię śledził, kiedy go zablokujesz? Oczywiście, że tak. <clears throat> Narcyz nie znosi odrzucenia i nie dlatego, że tęskni, po prostu dlatego, że utracił władzę nad tobą i zrobi wszystko, by ją odzyskać. Odrzucony nie odpuszcza i będzie próbować kontaktu w chłodny sposób, proponując coś korzystnego, na przykład jakąś współpracę, a gdy to nie zadziała, będzie próbował gier psychologicznych, rozmów, przypadkowych wiadomości, głuchych telefonów. To wszystko po to, by mieć tylko nad tobą kontrolę, ale nie łudź się. To nie jest żadna troska, to po prostu strategia dominacji. Jak będzie Cię śledził? Może to zrobić na kilka sposobów. Dziś podam dwa. Pierwszy z ukrycia. Po to, żeby mieć nadal dostęp do informacji. Na przykład <clears throat> będzie tworzył fałszywe profile na social media, po to, żeby zobaczyć, co publikujesz, żeby kontrolować, czy jesteś szczęśliwa bez niego, analizować, czy kogoś nowego poznałaś i sprawdzać, czy nadal na niego czekasz. W tym wariancie narcyz nie chce być widoczny, nie chce tylko wiedzieć, ale nie po to, żeby wrócić z miłości, tylko po to, żeby utrzymać kontrolę informacyjną. Okay? Musi wiedzieć, żeby czuć się silniejszy, to mu pomaga, jest to dla niego taka forma emocjonalnego monitoringu. Inny sposób to po to, żeby dać ci znać, że wciąż ma nad tobą kontrolę, czyli ma na ciebie oko. Jest to bardziej perfidna gra, wtedy celowo prowokuje kogoś ze swojego otoczenia, by się z tobą albo skontaktował, albo żeby zaczął cię obserwować na social media. Ta osoba będzie przypadkowo na przykład komentować, lajkować twój profil. Ty wiesz oczywiście, że jest to znajomy z jego kręgu, a te informacje on będzie przekazywał osobie narcystycznej potem. I ta informacja dla ciebie to komunikat typu: nie uciekniesz przede mną, ja wciąż tu jestem, wciąż cię obserwuję i nie chodzi mi o miłość, tylko o dominację psychiczną. Co możesz z tym zrobić? No cóż, pozostawmy to wszechświatowi, Matce Ziemi i wszystkim żywiołom tego świata, by podjęły decyzję za nas, okay? Ale my postawmy jasno granice. Osoby z zaburzeniem narcystycznym, psychopatycznym, socjopatycznym to ogromni tchórze. Są potwornie zalęknieni i mają wielkie napompowane ego jak balon. Wystarczy lekko ten balonik dotknąć, żeby pękł. Dokładnie tak wygląda ego narcyza. Najdrobniejsza rzecz łamie tego człowieka, wywołując szał, furię i agresję. To dlatego się rozstaliście na przykład, bo nie wytrzymywałaś jego impulsywności i ataków złości. To psychopata. On potrzebuje przewagi, by móc znęcać się i deptać innych, bo samemu w ten sposób dopiero czuje